Witam Was serdecznie, kochani, w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałam pokazać Wam coś, co bardzo wiele razy pytałyście, a mianowicie mój codzienny make-up. Wiem, że tematyka makijażowa, czyli ta, którą poruszyłam w swoim poprzednim filmie, bardzo Wam się podoba, co widać po wyświetleniach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za prawie 150 tysięcy wyświetleń w tydzień. Bardzo mnie to cieszy, że chętnie oglądacie moje filmy. Natomiast skoro to jest ten temat, który rzeczywiście Was ciekawi, to postanowiłam nagrać Wam co nieco o swoim codziennym makijażu, który stosuję, kiedy mi się chce. Bo zazwyczaj moje dni codzienne są dniami takimi, kiedy mi się malować nie chce i szkoda mi naprawdę na to czasu. Jedyne, co nakładam na swoją twarz, to najzwyklejszy na świecie krem BB, ale kiedy chodzę na jakieś spotkania lub rzeczywiście muszę jakoś w miarę lepiej wyglądać, to wtedy nakładam makijaż. Dlatego też dzisiaj chciałam Wam pokazać taki dzienny make-up. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I jest coś, na czym chciałabym się skupić, a są to usta, ponieważ jakiś czas temu postanowiłam nieco sobie je powiększyć, ale to już tak naprawdę nie chodzi o to, bo to, że jest mi zarzucane, że powiększyłam sobie usta i zrobiłam wszystkie inne możliwe operacje plastyczne na twarzy, to jakby wiadomo, borykam się z tym od wielu, wielu lat, nawet kiedy tych ust nie miałam zrobionych tak jak teraz. Zresztą widzicie, jestem bez make-upu, więc wcale nie są one jakieś karykaturalnie duże. To przez wiele, wiele lat wmawiano mi, że te usta mam zrobione. Oczywiście nie miałam ich zrobionych, ale skoro wszyscy i tak zarzucają mi, że były one powiększane, to po prostu postanowiłam to zrobić. Jakby jest to moja czysto indywidualna kwestia, do której nikt nic nie powinien mieć, ale będąc osobą publiczną i będąc w jakimś świecie publiczno-medialno-show-biznesowym, wiadomo, że każdy może z nami robić, co tylko się im podoba. Dlatego też jestem przyzwyczajona do tego, że ludzie zarzucają mi tak naprawdę wszystko. A jeśli chodzi o te usta i to, dlaczego wszyscy przez wiele, wiele lat zarzucali mi, że mam je powiększone, mimo tego, że nie miałam, powtarzam, zrobiłam je dopiero miesiąc temu, to była to właśnie kwestia makijażu. Jak wiecie, makijażem można zrobić teraz tak naprawdę wszystko. Ja obecnie nie mam na sobie zupełnie nic, nie wiem, jak wam to udowodnić, ale nie mam na sobie kapeńki makijażu, nawet na twarzy podkładu nic. Ale można zrobić nim wszystko. Można wykonturować sobie przepięknie twarz, można zaznaczyć tutaj te pućki, można uwydatnić kości policzkowe, zmienić zupełnie kontur i owal twarzy. Można zrobić sobie wyżej zaznaczone brwi, można otworzyć sobie oko, rozjaśnić niektóre partie, zmniejszyć nos, powiększyć usta. Mamy XXI wiek, takie są realia, czy komuś się to podoba, czy nie. Dlatego też dzisiaj, oprócz tego, że pokażę Wam taki dzienny mój makijaż, to skupię się na ustach, na tym, jak je uwydatnić i dlaczego przez wiele lat zarzucano mi, że je powiększam, skoro tego nie robiłam, ponieważ wszystkie triki zawdzięczałam tylko i wyłącznie makijażowi. Oczywiście dochodzą do tego przeróżne, umiejętne, czy też nieustawianie się do zdjęć, jakkolwiek infantylnie czy trywialnie może to dla Was zabrzmieć. No, tak to po prostu wygląda w zależności od tego, jak wysoko podniesiemy brodę, jakie mamy światło, czy jak skierujemy twarz do aparatu, to nasze usta czy poszczególne elementy twarzy wyglądają po prostu inaczej. A ja potrafię zrobić tak, że wyglądają dokładnie tak, jak tego chce. Żeby nie przedłużać, po prostu zaczynamy. Zobaczcie, jak wygląda mój codzienny make-up. Teraz zajmę się konturowaniem twarzy, czyli jest to taki pierwszy element, dzięki którym można zrobić sobie operacje plastyczne związane z twarzą w dosłownie 5 minut. Także zobaczcie, jak to taką moją nieprofesjonalną ręką wygląda w przyspieszonym tempie. Dobra, to było moje szybkie konturowanie twarzy. Wyobraźcie sobie, że trwało ono mniej więcej 2 czy 3 minuty. Już możecie zobaczyć, że mam uwydatnione kości policzkowe bronzerem, wykonturowaną całą twarz na wszystkich liniach, począwszy od linii z włosami po linię żuchwy i brody. Także to są moje operacje plastyczne. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy widzicie, czy dobrze jest widoczny ten efekt, który ja widzę w lusterku, natomiast już skończyłam malować górną i dolną powiekę takim odcieniem różowego, brzoskwiniowego, coś na pograniczu tych dwóch kolorów. Teraz zabieram się za brwi, które bardzo lubię. Ja swoje naturalne brwi mam takie, jakie widzicie, ponieważ nigdy w życiu nie robiłam na nich henny i są one bardzo ciemne i gęste, także to mi się akurat trafiło. Niestety inną sytuację mam z włosami na głowie. Jeśli chodzi o brwi, to po prostu obrysowuję mniej więcej kontury i wypełniam je kolorem podobnym do moich naturalnych włosków.
Maluję teraz brwi. Chyba oczywistym jest to, że każda kobieta malując brwi robi najdziwniejsze miny świata, także uwaga, przyszykujcie się na moje dziwne miny. To jest coś takiego. Rzęsy mam już pomalowane. Oczywiście chodzi o dolne, bo górne mam doczepiane. Natomiast dziewczyny, jeśli znacie jakiś super sposób na to, aby otrzepywać, zmywać lub pozbywać się cieni do powiek, które osadzają się na brwiach lub sypkiego pudru lub podkładu, to piszcie mi proszę w komentarzach swoje sposoby. Ja nie znalazłam jeszcze na to nigdy żadnego złotego środka, bo nie mam pojęcia, jak mam się pozbyć tego osypanego cienia, który osadza się na górnych rzęsach, nie robiąc bałaganu na mojej twarzy związanego z makijażem, który jest już wykonany. No dobra, kochani, to przechodzimy teraz do elementu, na który na pewno czekacie. Chodzi tutaj o usta, czyli jak można je optycznie makijażem powiększyć. Także zaczynamy. Są to konturówki ze Smart Girls Get More. Ja je pokazywałam Wam już na Snapie i na Instagramie wielokrotnie. I jak zwykle pytacie o nie później wiele, wiele razy, więc teraz podam Wam dokładne numery pod filmem i będziecie mogły sobie ewentualnie to zapisać. Ja bardzo lubię te konturówki, ponieważ one są miękkie, czyli super obrysowuje się nimi usta i bardzo fajnie rozprowadza się kolor. Oprócz tego mam dwie ulubione pomadki, które są z lekkim błyskiem, czyli też mamy tutaj ogromny plus, że one nie wysuszają ust. Mamy tutaj dwa kolory. Pierwszy to Good Girl i to jest 01 i drugi to jest In The Bath numer 02. Te kosmetyki są dostępne tylko i wyłącznie w drogeriach Natura. I pomyślałam sobie, że z racji tego, że ostatnio pokazałam Wam kosmetyki Kylie Jenner, które jak dobrze wiemy do najtańszych nie należą, to chciałam zrobić takie zestawienie w kolejnym filmie kosmetyków, które są dosłownie za grosze, bo wyobraźcie sobie, że te pomadki kosztują jakieś 10 zł za jedną, a konturówki również są po kilka złotych.
Mam już wypełnione usta konturówką oraz obrysowane je poza obrębem moich ust. Teraz wypełnię je kolorem. Mam te dwa nudziaki, które Wam pokazywałam. Z racji tego, że mam bardziej różową konturówkę, to wybieram kolor 02. Na koniec jeszcze dodam na łuk Kupidyna rozświetlacz, który również optycznie powiększy mi usta. Tak to dokładnie wygląda. Ten efekt sprawia, że te usta się jeszcze bardziej wywijają do góry, także dają takie złudzenie optyczne powiększonych ust. Taki efekt można uzyskać rzeczywiście makijażem, używając konturówki, którą wyjeżdżamy nieco poza kontur ust. Pomadka z błyskiem, lekkim błyskiem, również optycznie powiększa usta oraz dodanie rozświetlacza nad łukiem Kupidyna. I te trzy efekty łączone w całość dają nam efekt powiększonych ust, które wiele z Was na pewno chce uzyskać, nie poddając się zabiegowi powiększania ust kwasem hialuronowym. Także mam nadzieję, że podobał Wam się mój film, podobał Wam się mój dzienny make-up. Piszcie swoje komentarze, co jeszcze mogłabym dla Was nagrać. Łapki w górę, łapki w dół. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Przysyłam Wam gorące buziaki. Pa! Cześć!